Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec, której pewnie już dawno nie było tutaj na tym kanale, bo raczej twierdze same były chyba ostatnio, w sensie pierwsza twierdza, ale dzisiaj zagramy sobie na nieoficjalnym patchu oczywiście, czyli ten Saladyn, którego widzicie, jest potężniejszy i, i, i naprawdę jest, bo sprawdzałem, testowałem jego początkowe y, tutaj rzeczy i powiem tak, y, będziemy grać na wyzwaniu. Zaraz wszystko powiem co i jak, tylko chciałem ogłosić, że dzisiaj na streamie zaczynam grać o dziewiętnastej na Twitchu oczywiście, zaczynam grać w kampanię z pierwszej twierdzy, czyli te dwadzieścia jeden misji, gdzie będę chciał to przejść na wyzwaniu. Będę chciał to przejść na najwyższym poziomie trudności, korzystając wyłącznie z łuczników. Czy się da? Jak mi pójdzie, dowiecie się przychodząc na streamy. Link do streamów macie w opisie oraz przypiętym komentarzu. Dzisiaj zaczynamy, jutro na pewno jeszcze będziemy grać też o dziewiętnastej i prawdopodobnie jeszcze w czwartek, bo pewnie trochę mi to zejdzie. Dobra, a my dzisiaj lecimy. Wyzwanie polega na tym, że ja jestem krzyżowcem, który walczy z lordem arabskim, czyli mogę robić tylko jednostki europejskie i nie mogę kupować ani sprzedawać broń, czyli muszę wyprodukować broń, żeby z niej skorzystać jakby. I, i myślę, że takie może być wyzwanie. Oczywiście on ma czterdzieści tysięcy hajsu na start i jak najbardziej, yy, mówię, gramy na nieoficjalnym patchu i mm, no, no wiadomo, jest trudniej, tam pozmieniałem trochę opcji, nie? No to jest miło i przyjemne, jeśli chodzi o nieoficjalny patch, zawsze możecie sobie to, co wam się podoba, ustawić, to co się wam nie podoba, no wyłączyć po prostu, nie? Więc ten Saladyn jest potężniejszy, powinien chyba troszkę inne zamki robić, ale to tak, nie wiem, aż tak się na zamkach botów nie znam, żeby oceniać, czy rzeczywiście jest inny, czy nie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, potrzebujemy dużo drewna, my potrzebujemy, skoro nie mogę kupować broni, to jakbym chciał zrobić kuszników, to potrzebujemy farmy mleczne, prawda? Ale przede wszystkim zajmiemy się jedzeniem. Targowisko za darmo jest, nie wiem, czy zauważyliście, bo to też można ustawić w opcjach nieoficjalnego patcha. Albo nie. No zobaczymy, co to za zamek będzie. Ale agresywne są te boty, więc sprawdzałem, więc szybko atakują, szybko starają się coś zrobić i, i, i mają, no, będzie ciekawie, wydaje mi się. Więc zważcie na to, co tu się będzie działo, bo będzie się dużo działo. Żelazo też, no wiadomo, musimy szybko też, może pikinierów robić na przykład. Kto, kto go tam wie, tego lutelka, co on sobie wymyśli, ale nie, dobra. Szybko to musimy łuczników robić. E, kuszników to za szybko nie zrobimy, więc jak najbardziej przydadzą się nam łucznicy. Dobra, ładnie, więcej myślę... A, domków nie ma. Postawimy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A skoro łucznicy, to i smolnerowie by się przydały na start. Mam tych włóczników biegających od początku.
Zawsze gotowy. No to yy, w drodze.
Śmiesznie sobie biegają. Um, dobra, jakieś żelazo jest, jakiś kamień jest. Może by się przydało więcej farm pszenicy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myślę, że to nie jest taka zła opcja. Kupimy więcej drewna. No ładnie się rozbudowuje kolega, bym powiedział. Ja wiem, z, z pięć farm pszenicy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ewentua- Ojejku, tu się nie zmieści w ogóle bydło. Tu dopiero. A to bydło. To pani będzie miała daleko, jakbyśmy mieli z niej skorzystać. Nie wiem, czy się opłaca. A czy, dobra, na razie na pewno łucznicy, mimo wszystko łucznicy to łucznicy, zawsze na propsie, szczególnie jeśli smolnerowy dorzucimy do zabawy. Cech inżynierów, no inżynierowie mogą być wykorzystywani. Kto nam zabroni? Dobra, ładnie. Potrzebujemy jeszcze ze dwa młyny na przykład. I tu, no, piekarnię można było jakoś, znaczy ten spichlerz można było trochę inaczej, ale już narzekać nie będziemy, nie ma tragedii. Tyle musi nam starczyć na dzień dobry. Tutaj dorzucimy sobie tak. Hmm. Nie wiem, czy kamieniołom aż tak, aż tak jest przydatny i potrzebny tu, ale postaramy się. No mogę ewentualnie zacząć się tutaj zabawiać.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Właśnie, za mało pracowników. Więc to też nie jest dobra informacja. Dobra, tu się rozbudowaliśmy. Ojejku, jejku, jejku, duży to. That's what she said. Um, w każdym razie, hmm, nie wiem, z której strony będzie atakował.
Nie można tutaj tego zbudować, mój.
Za daleko od zamku, już myślałem, że, że asasyni. Um, uznajmy, że tu um, można z dwóch stron zrobić. I uznajmy, że tu na przykład. Balisty tam się wrzuci, bo przynajmniej będą niszczyć machiny oblężnicze. W teorii powinny tak robić. W praktyce bywa różnie. A,
Nasze zapasy żywności stan skarbca bez zmian, mój panie.
jakieś podatki już sobie ogarniemy może. Mm, zdecydowanie zrobimy armię łuczników.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
Mm, dobra, dobra, dobra.
Mój łuk będzie ci służył.
Panowie, możecie wbiec tutaj. Pójdziemy w Smolnerowy, jak mamy łuczników. O kurde.
Mój panie!
Stop. Stop, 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 stop.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
Jakieś polecenia?
Szybko tam. Nie pozwólcie im. O nie, szybko, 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 szybko.
Prosto nie ma skazka. To pestka.
Bo nam poniszczą za dużo. Już widzicie, leci kurde frajer asasynami.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy.
I to nawet trochę ich tam jest.
Już tam zmierzamy.
No dobra, nie dużo, ale, ale jednak wlecieli.
Jesteśmy atakowani.
Dali radę. No tu kolega został.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
O nie, błagam. No i jedna krówka zabita. To akurat niedobrze.
Ruszamy natychmiast.
Wbijaj się tam szybko. O, smolny rowy, gdzie się da. Dużo, dużo smolnych rowów. Znaczy tak, koksowników, wiadomo. Zwiększają wrażenia. Hi, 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 śmi, hi, hi, hi. No dobra, broni nie będę sprzedawał, ale na przykład żelazo trochę mogę sprzedać.
Wasza łaskawość?
Porobimy...
Ojejku, jejku, jejku.
Wasza łaska zajmuje stanowisko na machinie oblężniczej.
A wiecie, co jest fajne? To jest nieoficjalny patch.
Trzeba coś zbudować?
A wiecie, co to oznacza?
Buduję sprzęt oblężniczy.
Że tak sobie mogę robić machiny oblężnicze w dużej ilości.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Na przykład. Ale nie będę ukrywał. Speniałem. Troszeczkę, troszeczkę.
Czekamy na rozkazy.
Ale dobra, już są.
Potrzeba nam broni, ser.
Można się zabawiać w kuszę. Może niech trzech robi kuszę. Nie masz takiej tragedii w takim razie.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
No. Nie powiem, że nie speniałem, bo speniałem.
Mój łuk będzie ci służył.
Hmm. Czekajcie. Tu możemy pociągnąć. Tu możemy pociągnąć. Blanki zrobić. Nie, nie zrobię, bo tu kamień. A nie, na kamieniu można blanki robić? Hm. Na tym nie można. No i przede wszystkim jak tutaj mamy wieżę, to musimy tak to ciągnąć. Tu nie zrobimy niestety. Trudno. Jest blankowy murek ładny, tu pociągnięty taki.
Wiadomość od Saladyna. Twoje barbarzyńskie zwyczaje, niedojrzałe plany.
Zapraszam.
Jesteś zbyt łatwy do przejrzenia, mój przyjacielu.
Nie jestem zbyt łatwy.
Tarcza przygotowana.
<laughs>
Pozycja tarczy jest korygowana.
A w sumie jak tak zrobiłem, to oni wiadomo gdzie pójdą. Kurde, już myślałem, że mogę im podpalić, byłoby zabawnie. No tu pójdą, nie? W teorii. W praktyce tu możemy spróbować, bo oni będą szli raczej prosto na lorda. I tu. Na razie tak później to przemienimy na coś sensownego. Nie wiem, trochę tu, trochę tam. Sialalam, sialalam, prawda? Dobra. Te dwie mogą pójść na drugą stronę na przykład.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Zwiększymy prędkość, żebyście nie krzyczeli, że za wolno.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Już tam zmierzamy.
Zapraszam tam, bo już lecą.
Czekamy na rozkazy.
No, tu by się dało podpalić. A podpal łuczników konnych, chociaż czym damy radę.
Niech
Nie daliśmy rady. Ja. Ale przyps.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trochę przyps. Dobra, są kusznicy.
Potrzeba nam broni, ser.
Kusznicy na razie do siedziby. Bronić lorda.
Co mamy zbudować?
Wy zróbcie z siebie ruchome tarcze, jak możecie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Czekamy na rozkazy.
Więcej łuczników.
Potrzeba nam broni, ser.
O, o, widzę, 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 widzę.
Ruszamy na piechotę.
Nic do... O nie, nie mówcie mi, że ja... Czy ja będę musiał się spalić tutaj z tym wszystkim, co mam? To jest głupie. Eee, tu jakieś domki porobimy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trochę na kamieniu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Komu to przeszkadza?
Łucznicy w gotowości.
Dobra. Nie no, nie ma za dużo życia.
Łuk będzie ci służył.
Spal to.
Budynki płoną.
Chociaż... Nie wiem, to postawię na wszelki wypadek, tylko kto ma tam pójść teraz, nie? <laughs> Ostatecznie. A, jeszcze ci idą. O, o, o. Jak oni idą, to to trzeba powiększyć, żeby łucznicy mieli zasięg, bo oni nie byli w stanie trafić w to w ogóle. Bo walili w mur. Dobra, sytuacja w miarę opanowana. W miarę, bo mogło być lepiej. A i przede wszystkim potrzebujemy pikinierów.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Pewien pan będzie bardzo zadowolony. Jak zobaczy pikinierów. Jak nie zobaczy, to będzie bardzo niezadowolony, więc no wyboru nie ma. Za bardzo. O kurde, czy ja ich przepuściłem, bo jestem głupi? Chociaż mam kuszników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, powinno być git. No, pięciu kuszników to już nam załatwi. Ale kolega dalej ma więcej jednostek ode mnie mimo wszystko. Coś tam się przebiło. Nie kupowałem broni, prawda? Nie, no chyba nie. Mam nadzieję, że w panice nie kupiłem broni.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Wiadomość od Saladyna.
Ta balista działa?
Mimo tych wszystkich świętości walczysz dobrze.
Działa.
Obawiam się, że zbyt dobrze.
I poproszę to. Co to znaczy, że walczę zbyt dobrze mimo wszystkich świętości?
Wasza łaskawość, przygotowaliśmy narzędzia.
O co mu chodzi tak właściwie?
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Największym władcą.
Możemy trochę popsuć. Więc trochę popsujemy, żeby dostać więcej żelaza. Jeszcze jeden kamieniołom niech będzie. Um, no nawet dałoby radę jeszcze więcej tych wcisnąć. I w tym momencie powiedzieć wszystkim panom, żeby robili kuszę chyba. Nie? Dobra. No, no to jakoś... Uuu.
Ser, spichlerz nasz skarb pustoszeje.
Co się stało? Jest mąka, jest pszenica. Dobra, jeszcze jeden młyn mogę trzasnąć wam. I więcej piekarni, jak chcecie, to dostaniecie. Oho, widzę, widzę, widzę.
Jesteśmy Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Widzę, widzę. Pytanie brzmi... Usunę tych drwali w tym miejscu. Czy gdzieś jeszcze mi łażą asasyni? O kurde, to mi mury niszczą. No tak, to nie będzie. Dobra. Z tej strony nie widzę, żeby gościu szedł, ale obstawiam, że asasynami mógł... Eee, słyszę, widzę, widzę, słyszę, widzę wszystko.
Tak, sir.
Pikinierzy.
Potrzeba nam...
Asasyni weszli jednak i mi niszczą budynki.
Wiadomość od Saladyna. Twoje siły zadały ci kolejne uderzenie. To początek końca, mój przyjaciel.
Uch, uch, intens- kurde, nie? Walka jeden na jeden z głupim Saladynem, a jakie intensywne się nagle zrobiło przez ten nieoficjalny patch, naprawdę.
Potrzeba nam nowych, potrzeba nam broni, ser.
Jeden, czy gdzieś jeszcze jakiś się pałęta?
Pikinierzy, naprzód! Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dajcie mi tu odbudować kamieniołomy. Dobra. Teraz pytanie, jak oni przyszli? Muzyka nie jest za głośna? Może... Dobra, teraz na pewno nie będzie za głośno. A najwyżej było, nie była, no to będziecie krzyczeć na mnie. Taką piękną muzykę.
Wiadomość od Saladyna. Piasek w twojej klepsydrze zaraz się skończy, mój przyjacielu.
A, panowie, chodźcie jednak z tej strony.
Można poćwiczyć nogi.
Mm, dobra, więcej kuszników. O kurde, no tak, on coraz więcej robi jednostek przy kolejnych atakach.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
A nie, jest takie siups chlups, naprawdę, moi drodzy. Nie wiem, podpalić? A podpal, będzie śmiesznie. No, trochę za późno, ale dobra. Chociaż może to trzeba było zostawić na, na tę bandę na przykład. Jeszcze asasyni idą. Więcej pikinierów. Złota nie ma, to jesteśmy w stanie rozwiązać. W bardzo prosty sposób.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów. E.
Służę, panie. Przygotow
Stawicie tu pogrom czyj? Czyj i kogo?
Potrzeba nam broni, sir.
Ten jak se wleciał łucznik arabski. Hmm. Czy on w ogóle zbudował cały zamek, czy mu tu coś przeszkodziło? Ale tu chyba tylko... Tej, tej wieży chyba tylko nie zbudował, nie? Ona tu miała być. I tej wieży nie zbudował tutaj. No trochę mu nie wyszedł ten zamek. Ale to chyba jest zwykły zamek, to chyba nie jest zmieniony. Może leciutko czy coś, nie wiem. No mówię, aż tak się nie znam, żeby stwierdzić. Ale to jest na pewno, to nie wierzę, żeby oryginalnie taką fosę robił, że takie małe przejście było. Poza tym on fosę oryginalnie robił tylko w jednym miejscu, nie? Właśnie chyba tak, tak z tej strony. Coś ko- kojarzę. Cała moja wiedza na temat, kurde, botów twierdzy i ich zamków.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, więcej kuszników. Fajnie, że są. A, możemy zwiększyć tempo gry.
Asasyni pną się na mury, panie.
Asasyni pną się na mury z drugiej strony pewnie, co?
Straciliśmy kontrolę nad bramą.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
<laughs> Bramę sobie przejęli. Śmieszki. Chodźcie tu, będziecie bronić. Gdzie poszli?
Potrzeba złota.
Tu są. Dwóch? Dwóch. A ludzie ich nie widzą, co?
No trochę przyps. No nie wiem, wyślę piętnastu kuszników.
Gotowi do boju, sir. Naprzód!
Już piętnastu to jest overkill, ale...
Jesteśmy atakowani.
Ale niech będą.
Uwaga! Potrzeba nam broni, sir.
Wiadomość od Saladyna. Moje siły zadały ci kolejne uderzenie. To początek końca, mój przyjacielu.
Dupa.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Nie mam sojuszników, wiem. Nie mam kolegów. Tu!
Żaden nie ujdzie z Zrobimy z nich miazgę.
Ta dwa kamieniołomy tylko zniszczył? Chyba. Dobra.
Służę. Przykro mi, sir. Już tam idziemy.
Wszystko? Raczej wszystko.
Nie można tutaj tego zbudować.
Ładnie.
Przygotować piki.
Bardzo ładnie. No nie zamkniemy się, ale w teorii.
Co rozkażesz, sir?
No tutaj wystarczy, że będziecie stać.
Maszerujmy z dumą.
Powinno być git. No jak tam z popularnością?
Ludzie bardzo ciebie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
No mamy jakieś niewielkie podatki mogę pobierać na przykład.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Uwaga!
Hajsu brak, mój panie. Tę chatkę drwala mogę zniszczyć. Tutaj byśmy wzięli, no tak, złoto byśmy przygarnęli chętnie. To możemy sprzedać. No mogłem jeszcze grać bez, w ogóle bez targowiska, ale no następnym razem, moi drodzy. Dobra, tak to będzie się prezentowało. Możecie dawać pomysły na jakieś wyzwania, które mogę tutaj sobie nagrywać na chillku.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Tylko błagam, bez tych wyzwań typu musisz możesz robić tylko pięciu łuczników, zbudować tylko trzy domki dla ludzi, możesz mieć tylko ośmiu pikinierów, tylko e, nie wiem, coś tam, coś tam. Takie, takie, że muszę coś później liczyć, sprawdzać, zastanawiać się w trakcie grania, czy na pewno mam czegoś tyle, a nie, a nie ileś, to już jest takie irytujące na dłuższą metę.
Uwaga! Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To co, pikinierzy i kusznicy? Ale szybko on robi, a już ma, <laughs> mam dwieście jednostek, bo on ma dalej większą armię ode mnie, nie? I wysyła już do ataku. Nie, no, trochę porobił tutaj szkód. Nie powiem, że nie. Ej, tu w ogóle zniszczył. Tak całkowicie. A, smoła. To znaczy chyba tutaj ta na rogach jest smoła.
Wiadomość od Saladyna. Nie jestem mściwym człowiekiem.
Od kiedy?
Oszczędzę cię, gdy zostaniesz moim więźniem. Może nawet pozwolę ci dbać o moje wielbłądy.
Dobra.
Jest nie można tutaj tego zbudować. Odkrywka smoły musi być założona nad zbiornikami smoły na bagnie.
No to mam. Dobra, uznajmy, że kusznicy sobie poradzą z bandą łuczników konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No to lepiej go zaatakować z tej strony, z której, z której on też atakuje, bo zawsze to będziemy mu niszczyć jego armię.
Potrzeba nam, nam nowych rekrutów, sir.
Nie będziemy się, się martwić o to, co się dzieje z naszą armią.
Potrzeba nam broni, sir.
No uznaję, że tu już się nic złego nie wydarzy. Wystrzelani.
Tak, sir?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wystrzelani. A bo jak ktoś się zastanawia, a nie mógłby się z siedmioma się zagrać w takim razie, no może by się dało, ale nie wiem, bo to są mega agresywne już te boty, więc z siedmioma saladynami mógłby być problem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wysokość? Na pozycjach.
A przesuńmy się powoli. No wiadomo, włócznicy tu wiele nie zdziałają. Czyli co, z kuszami jest problem. A dalej łuki się robią? Chyba nie, co?
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mam nadzieję, że nie. A wy się odsuńcie, żeby kusznicy mieli zasięg. Panie, uciekaj pan.
Przygotować piki. Co rozkażesz?
Pan se ucieka. Ciapu, ciapu i po strachu. Ale ładnie, wychodzą z za rogu i od razu salwa z bełtów, z kuszy leci. Koniec. Koniec dyskusji. Tu mamy balistę. No i ta strona jest łatwiejsza przez to, że on tutaj nie mógł zbudować. Ale to wiele by nie zmieniało, bo i tak najłatwiej zaatakować go od tej strony, gdzie nie ma żadnej machiny. Więc można pójść naokoło i tutaj go niszczyć. Spalić, nie? Zawsze wszyscy lubią Saladyna spalać przez to, że on tak ma wszystko blisko siebie.
Ruszać się!
No, lepsza taktyka na Saladyna, z której my nie skorzystamy.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Aha.
Nasz skarb pustoszeje. Ludzie cię kochają, mój panie.
Taki będę, zabawny. Zabawno irytujący. Dużo drewna nawet udało mi się ogarnąć tutaj na tej mapie. Trochę sprzedam. Mm. Dobra, więcej pikinierów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jakieś domki, bo mało chyba mamy tutaj ludzi.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Służę.
Czemu wy stoicie? Skoro stoją, to gdzieś musi być wróg. Albo gdzieś był wróg. Jestem ślepy? Czemu wy stoicie?
Przygotować piki.
Czy przez to, że raz przejął bramę, to oni będą uważali, że wróg jest w pobliżu? Cholera ich wie. Dobra, więcej pikinierów.
Tak, sir.
Banda pikinierów. Czy on ma... Nie, koksowników nie ma, więc smolnych rowów nie będzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No ma miotaczy, nie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów,
Tak, sir.
Um,
sir.
Jesteś drugim
ale mogliby mieć więcej na, do obrony też jednostek. Nie wiem, czy tam... Bo chyba też coś się da... Z, chociaż... Nie wiem, czy da się w tym nieoficjalnym patchu coś zrobić, żeby bot więcej jednostek wysyłał do obrony. A chyba są jakieś różniaste opcje. Myśmy musieli się naprawdę nieźle tam pobawić, żeby stworzyć jakiegoś mega potwora bota.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, ale agresywny jest. Saladyn raczej nigdy nie był taki agresywny, nawet jak mu się dało czterdzieści tysięcy hajsu.
Co rozkażesz, sir? Pikinierzy!
No i on aż tylu, on zawsze korzystał z asasynów, ale nigdy w takiej ilości już przy pierwszym ataku. On tam wysłał dwóch, trzech tylko po to, żeby o, asasyni wchodzą po murach. Żeby gracz usłyszał i się skichał.
Wasza łaskawość?
Um,
Potrzeba nam nowych rekrutów. Daj nam
Dobra, jaką chcemy taktykę? Zrobimy taktykę, z której nikt nie korzysta, czyli wyjdziemy mu, kurde, na, na ten.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I robimy jeszcze o.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Bez, kurde, ruchomych tarcz. Dwie ruchome tarcze, jakie mam, to zrobię i zostawię w zamku.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Uwaga!
No leci, przyjaciel, to jest jedyny problem, nie?
Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Skład zapasów jest zapełniony.
No ja wiem, że ten skład zapasów się zapełnił już jak cholera.
Wiadomość od Saladyna. Piasek w twojej klepsydrze zaraz się skończy, mój przyjacielu.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na rozkaz!
Jesteśmy atakowani.
No no, chodźcie tu, pany.
Szybki marsz!
Ładnie.
Gotowy.
Czymś takim go zaatakujemy, żeby było kreatywnie.
Wieża przygotowana do oblężenia, ser.
Uwaga na asasynów. A, asasyni nagle sami z siebie z drugiej strony. I to tak, że wszystko omijają i, i klops. No to by było fajne, ale to już nie, to już raczej nikt nie jest w stanie, jeśli chodzi o, o, o fanów, zrobić cokolwiek, żeby bot ogarniał, że na przykład o, tutaj masz mało obrony, z tej strony przyjdzie, nie? To tak to już żaden fan raczej aż tak tego nie jest w stanie zmienić. Um, na pewno nieoficjalnie w patchu, patchu można zmienić, żeby boty atakowały na przykład najbliższy cel, bo czasami był ten problem, że boty, jak było kilka botów na mapie, to nie atakowali najbliższego celu, tylko stwierdzali, że pójdą do ciebie, nie? Do, jako do gracza, a przy okazji omijali jakiegoś twojego sojusznika czy coś i ginęli przez to, nie? I tutaj można ustawić spokojnie, żeby zawsze zaatakowali w pierwszej kolejności najbliższego przeciwnika.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
No ja wiem! Ja jestem zaskoczony. Co tam tyle siedzi? Żelaza? Tak spojrzymy, to nie widzimy. No mało po prostu tego składu.
Wiadomość od Saladyna. Mimo tych wszystkich świętości walczysz dobrze. Obawiam się, że zbyt dobrze.
Nie, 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 nie. To są pomówienia.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ale ma hajs, ten hajs nie idzie w dół. To nie jest tak, że on wykorzystuje tylko hajs, który miał na start. Miał dziewiętnaście tysięcy, ma już ponad dwadzieścia cztery. I jest walka o to, kto jest lepszy. No, ale ja już mam większą armię, na, znaczy już na razie.
Tak, sir.
Bo on teraz będzie tworzył swoją nową.
Już tam idziemy. Maszerujmy z dumą.
Czy dałoby się wejść? Tak, to jest połączone, nie? Więc jak wejdę na ten mur, to przejdę na tę bramę, przejdę na tę wieżę. Dobra, to mogę, no mówię, tędy spróbujemy wejść sobie dla beki. Tylko bym podesłał pewnie więcej pikinierów mimo wszystko.
Tak, sir.
Dla pewności.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Już służę.
Wasza wysokość. Przygotować, sir.
Coraz już.
pięćdziesięciu dodatkowych zapra...
Sir.
Nie przykro, tylko zapierdzielaj, kurde, przykro. Mi też jest przykro. Jak cię widzę. I jakichś kuszników do obrony lorda
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
na wszelki wypadek.
Sir.
To nigdy nie wiadomo.
No, tak tędy. Mówię i olać tę balistę. Wbić się. A czy mogę przodem? Czemu ja chciałem na bok iść? Mogę przodem wbić się od razu. Będzie śmiesznie, ale nie jest zmieniony zamek. Nie przypominam sobie takiego zamku. Zaraz powiecie, jak nie? To jest najrzadszy zamek Saladyna, który wykorzystuje tylko na tej i na tej mapie. U, u, u. Niestety raczej tak to nie, nie działa.
Służę, panie. O, będzie można poćwiczyć nogi.
A se ćwicz nogi. Czy ja tu chciałem zrobić ruchomej tarczy?
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Czy niestety jest... Czyli chyba...
Tarcza przygotowana. Opuszczam stanowisko trzeba coś oblężniczy.
O, będę testerem, patrzcie. Jeśli ja zaznaczę, że chcę zrobić taran...
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ale nie, muszę mieć więcej inżynierów, patrzcie.
Wasza łaskawość?
Mam więcej inżynierów. Testy.
Co mamy zbudować?
Eee, I teraz tak powiem. Eee, to, to i teraz zmienię to.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Nie, to idzie jeden. To musiałem źle kliknąć wtedy. No nie ważne, to nie było testów. <laughs> Skompromitowałem się tylko. Po co mi w sumie te tarany teraz się pytam sam siebie.
Potrzeba nam broni, ser.
Przygotować piki.
Żeby byli. O, o, ale szybko atakuje, nie? No to przyznacie, że bardzo szybko teraz boty atakują.
Pikinierzy naprzód, sir.
Kurde, to, to już nie jest takie
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
byle co.
Na ramię broń!
Nie, nie, nie.
Jesteś tu największym władcą.
Wiadomość od Saladyna. Jak jastrząb poluje na króliki, tak ja poluję na ciebie.
Pozycja tarczy jest przygotowaliśmy narzędzia.
No se poluj.
Buduję, buduję sprzęt oblężniczy.
Jesteśmy atakowani.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Skład zapasów jest
Dobra.
Zapełniony, mój, mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Chodź tu. Trochę jeszcze pikinierów do obrony weźmiemy. Będzie przypał, jak zginiemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co rozkaz? Już przygotować piki. Co rozkaz?
Przygotować piki.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Piki miki.
Służę.
Nie no, kusznicy sobie poradzą.
Już. Już tam idziemy.
Dobra. Czyli to jest idealny moment, żeby zaatakować, biorąc pod uwagę, że... A, że... Bo słyszałem dźwięk takiej machiny oblężniczej większej, się myślę, o co chodzi. A to kurde, istnieje tutaj sobie trebusz.
Maszerujmy z dumą.
Dobra, chodźcie tędy.
Pikinierzy naprzód.
Ja tu zapiszę to na wszelki wypadek, coś tu nagrywałem kiedyś.
Zapisuję.
A ja no kurz, a tam nad zniszczyli prawie.
Potrzeba nam broni, ser.
Na pozycjach.
Skład zapasów jest zapełniony.
Panienki, nie możecie tam wbić gdzieś? To tu na przykład.
Ruszać się.
Nie no, radzimy sobie. A, zapomniałem o was w sumie, że tak sobie was przesunąłem.
Przygotować piki. Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę.
Chodźcie.
Nie mogę zawieść mojej klątwy.
Zapraszam, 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 zapraszam.
Przygotować piki.
Jesteśmy potężni.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Wiadomość od Saladyna.
Kusznicy na tę wieżę.
Rzeczywiście wygląda na...
I te, i te, te tarany.
Może trzeba zmienić plany.
Nie wiem, zniszczcie to. Na przykład.
Wasza wysokość?
Bramę sobie otwórzcie. I do lorda. Chociaż on podejrzewam, że już mega szybko zrekrutuje armię.
Maszerujmy z dumą.
Chociaż sto dwadzieścia pięć. Dość tam się stara. Ale kusznicy jednak myślałem, że dłużej wytrzymają, mówiąc szczerze. Chociaż
Przygotować
jak tu nie będzie ognia,
Skłonić te
to sobie poradzą z tym lordem już w tym momencie.
Trzymajcie się do
Wbijamy się do lorda. Nie, to nie porobił. Myślałem, że panicznie zrobi jakąś armię na koniec do obrony, ale nie zrobił.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na pewno. Czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się na twoją łaskę.
Ja jestem bardzo sprawiedliwy, dlatego zwyciężyłem. Um, zbrojownia jest zapełniona, tyle się dowiedzieliśmy na koniec.
Zbrojownia jest zapełniona.
Ale przyznacie, że naprawdę agresywne te boty. No, takich dwóch, trzech saladynów to już byłby problem, szczególnie jak właśnie miałbym korzystać tylko z jednostek y, europejskich um, i bez kupowania, sprzedawania broni, to, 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 to rzeczywiście przy dwóch, trzech takich saladynach to już, już nie byłoby tak łatwo. Ale dobra, moi drodzy, tak się prezentuje nieoficjalny patch, agresywny, nieagresywny. Macie jakieś pomysły na wyzwania, to piszcie. Właśnie z wykorzystaniem tego nieoficjalnego patcha. Zapraszam na streama z twierdzy dzisiaj. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i, i komentarza, jeśli ten film wam się spodobał. I cóż, ode mnie to tyle. Trzymajcie się!